Halo, halo, witam serdecznie widzowie w sklepiku Fortnite z 25 października. I słuchajcie, oczywiście na wstępie dodam 10 osób do znajków, które zaprosiły mnie i wspierają mnie z kodem ZAKRZAK. Więc widzowie, słuchajcie, jeżeli chcecie mieć znajomych, to wpiszcie kodzik ZAKRZAK do sklepu, zapraszajcie. A ja przyjmuję na każdym sklepiku po 10 osób. No i również przyjmuję na streamkach i w ogóle prawie cały czas, jakby nie było. Więc widzowie, obczajamy sobie nowy sklepik, a powiem wam, jest dzisiaj grubo. Oczywiście, jeżeli coś kupujecie, możecie użyć kodu w sklepie ZAKRZAK, bardzo wam dziękuję. No i obczajmy, a mamy Ghost Busters, czyli pogromców duchów w sklepie. Widzowie, pokażę wam tak po kolei. Mamy 10 skinów razem, są to skiny męskie i skiny babeczek. Więc zaczynamy od skinek babeczki. Jest tu straszna snajper, która wygląda w taki oto sposób. Tutaj widać logo na skinie Ghostbustersów. Jakby ktoś nie wiedział, no to Ghostbuster, czyli nie wiem. No dobra, nie będę gadał, bo może sam nie wiem. <laughs> No co, są to pogromcy duchów. Był kiedyś taki film, jest piosenka. Przypuszczam, że może nawet Epic dodać jeszcze emotkę z piosenką Ghostbuster, więc zobaczymy. Jest taka pierwsza, jest widmowa inspektorka. Mamy analityczkę aury, kozacka, kozacka, upiorną komandoskę i mamy niszczyciela klątw. Moim zdaniem najlepsza jest właśnie niszczyciel klątw, upiorna komandos i analityczka aury, ale widzowie, to wy podejmijcie decyzję. Z chłopów mamy tutaj widmowego oficera, taką ma dziwną twarz, ale w sumie fajną, paranormalnego przewodnika, specjalista od łapania, strażnika PKE i ektoeksperta. Ale co ciekawe widzowie, jeden skin kosztuje 800, ale mamy tutaj zestawy popakowane po 5 skinów. Na przykład 5 skinów damskich kosztuje 2000, więc jest to przecena o połowę. Więc jeden skin, gdy kupicie zestaw za 2000, wychodzi was tylko 400, więc to jest, no to jest bardzo tanio, to jest mega tanio. No i jeżeli już kupujecie chociaż jednego, to moim zdaniem lepiej kupić cały zestaw, no bo jednak jakby dokładacie tylko 1200 V-Bucksów, a macie 4 dodatkowe skiny, więc jakby no bardzo dużo oszczędzacie fałdolców swoich, a zarazem dostajecie więcej na konto, więc ja myślę, że to fajna sprawa. No i tutaj zestaw męskich skinów za 2000, no mega, to jest pierwszy raz taka wielka przecena chyba w sklepie Epica. Moim zdaniem totalny sztos. Napiszcie w komentarzu, czy kupujecie zestaw, czy kupujecie pojedyncze skiny, no bo myślę, że no ja na pewno sobie takiego skina sprawię, chociaż ja myślę, że ja kupię zestaw, ale pytanie, czy ziomków, czy babeczek. Pewnie kupię zestaw babeczek, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. No więc tak wygląda pierwsza część Ghostbustersów, a druga rzecz jest to, widzowie, plecak protonowy za 400 V-Bucksów. Patrzcie, tutaj taka machina z kabelkami. Naprawdę ciekawe, ciekawe to jest. Dalej mamy pułapkę na duchy, widzowie, czyli kolejny plecaczek za 400. Kilof protonowy, czyli taki, no to wszystko takie naelektryzowane, jak widzicie, nie? Taki ma dźwięk.
Bardzo fajny dźwięk kilofa. I ektolotnia, widzowie, czyli taki samochód latający Ghostbustersów, jak widać tu logo na skrzydle. No to są takie ze współpracy z Epica z kimś skiny. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Mnie się to podoba, że tak się dzieje, że Epic ma takie fajne współprace. No i mamy zestaw, tą lotnię, plecaki i kilof za 1800. No ale widzowie, jeżeli mamy taki zestaw za 1800, a taki mamy za 2000, to chyba nikt nie będzie się nawet zastanawiał i będzie kupował zestaw z babeczkami czy z gościami, no bo jest on o wiele bardziej opłacalny. No i widzowie, jeżeli kupujecie, możecie oczywiście kodzik ZAKRZAK pisać do sklepu, dziękuję wszystkim. No i co, dalej jest ten pakiecik kościany w sklepie. Obczajmy, co mamy jeszcze, mamy macha, czyli tutaj taki skinek. No, takich skinów raczej mało kto kupuje. W świetle Jupiterów, czyli Blinding Lights bodajże, tak się nazywa ta piosenka. Z TikToka, nie z TikToka, top 1 w ogóle na Spotify'u. Nie, ostatnio była top 1 na Spotify'u, teraz już troszkę spadła, no ale dalej jest bardzo popularna. Salto Mortale, widzowie. Również taka emoteczka, <laughs> kiedyś chciałem ją kupić. Luźniutko, to jest sztosik za 200, polecam. Dopasowana lotnia, czyli lotnia podstawowa z 5 stylami. No tak one tu wyglądają, cyk, cyk, cyk. Nic specjalnego, nie oszukujmy się. Wielka stopa, czyli małpiszon, <laughs> owłosiony wielki małpiszon z jakimś pudłem, gdzie wystaje ryba ręki, ręka ryby. Ręka ryby za krzaku, nie ryba ręki, XD. No ale mamy imprezowego wojaka, też chyba każdy widział. Oczywiście mamy krzaczora. Krzaczorek tutaj melduje się do sklepiku, widzowie. Skin mój, skin zakrzakowy. No i pewnie w zimę dostanie kolejny styl, bo teraz jest jesień i w ogóle dzisiaj przestawiamy zegarki, widzowie. Jak wstaliście, to prawdopodobnie już czas jest cofnięty o jedną godzinę. Taka ciekawostka dla was. Miodowe uderzonko. Victoria Saint, siekiera i kijek. Fajny kilofik, polecam. Dostałem go od widza, pozdrawiam tutaj widza serdecznie. No i króliczek niewielkanocny, słuchajcie, wrócił do sklepu, też go bardzo długo nie było. I to tyle, widzowie. Oczywiście, jeżeli kupujecie Ghostbustersów, możecie wesprzeć mnie z moim kodzikiem w sklepie ZAKRZAK. Wtedy zapraszajcie mnie też do znajomych, ja widzowie przyjmuję i wyzeruję sobie wszystkie zaproszenia, więc będzie większa szansa, że was dodam. No i tyle, widzowie, subskrybujcie kanał, bo lecimy po 29 tysięcy subskrypcji. Wbijajcie na też drugi kanał, możecie obczaić sobie te filmy. No i tyle, widzowie, dziękuję za oglądanie. Do następnego, widzimy się na streamku później, więc tyle. Miłego dnia, bye bye, elo elo.